Pociąg Regio ze stacji Kostrzyn do stacji Krzyż. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej dziewiętnaście jest opóźniony około dwudziestu pięciu minut. Pociąg Regio ze stacji Kostrzyn do stacji Krzyż. Planowy przyjazd o godzinie piętnastej dziewiętnaście jest opóźniony około dwudziestu pięciu minut. Za opóźnienie przepraszamy. Jednocześnie informujemy, że opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty. Pociąg Regio Kłodawa ze stacji Poznań Główny do stacji Kostrzyn, planowy przyjazd o godzinie czternastej czterdzieści jeden, jest opóźniony około osiemdziesięciu minut. Pociąg Regio Kłodawa ze stacji Poznań Główny do stacji Kostrzyn, planowy przyjazd o godzinie czternastej czterdzieści jeden, jest opóźniony około osiemdziesięciu minut. Za opóźnienie przepraszamy. Jednocześnie informujemy, że opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.